Dobry Państwu. Wczoraj po południu odbyło się głosowanie w Senacie U S A nad planem pomocowym dla gospodarki Stanów Zjednoczonych. To głosowanie przeszło bez większych przeszkód, natomiast o wiele ważniejszym stało się późniejsze wystąpienie sekretarza skarbu, w którym dało się wyczuć dużą dozę niepewności co do skuteczności tego planu oraz, co ważniejsze, brak szczegółów co do planu wykupienia toksycznych aktywów, chociaż była mowa o tym, że kwota może zostać zwiększona. To spowodowało znaczący wzrost awersji do ryzyka, indeksy giełdowe zanurkowały w dół, waluty rynków wschodzących osłabiły się, euro-dolar spadł do poziomu jeden dwadzieścia dziewięć. W najbardziej gorącym momencie do, dolar złotych był na poziomie trzy pięćdziesiąt trzy, a euro złotych na poziomie cztery pięćdziesiąt pięć. Dziś rano mamy sporo odreagowania tego ruchu. Euro-dolar jest na poziomie jeden dwadzieścia dziewięć sześćdziesiąt, to mniej więcej połowa odrobienia wczorajszego bardzo szybkiego ruchu. To spowodowało również lekkie umocnienie złotówki. W stosunku do dolara waluta polska jest na poziomie trzy pięćdziesiąt, w stosunku do waluty euro na poziomie cztery pięćdziesiąt trzy siedemdziesiąt pięć. Dziękuję Państwu bardzo i życzę miłego dnia.